Hej wszystkim, tu Magda. Słuchajcie, mam dzisiaj dla Was bardzo, bardzo ważny temat dla nas kobiet. E, tylko na wstępie chciałam Was przeprosić za mój głos, jestem troszkę pociągająca. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać e, i będziecie mogli w spokoju obejrzeć cały film. E, mam bardzo dużo informacji e, do przekazania, także nie ma co przedłużać, lecimy dalej. Na początek chciałabym podkreślić, że nie jestem lekarzem, nie jestem endokrynologiem, na co dzień nie mam do czynienia z hormonami, z badaniem hormonów, nie jestem żadnym naukowcem. Wszystkie, wszystkie informacje, które będą w dzisiejszym filmie, pochodzą z różnych artykułów polskich, jak i zagranicznych. U płci pięknej zmiany hormonalne mają bardzo ogromny wpływ. Od narodzin aż do starości te hormony bardzo nam fikołkują, bardzo się zmieniają na przestrzeni wieku i na przestrzeni tego, co się dzieje w naszym ciele. Hormony mają bardzo duży wpływ na nastrój, potrafią szargać naszymi nerwami, potrafią wyprowadzić z równowagi, potrafią naprawdę sprawić, że jesteśmy dwa kilogramy cięższe, spuchnięte przed tymi dniami. Naprawdę mamy z tym bardzo dużo przebojów. No i przede wszystkim hormony mają wpływ na skręt włosów, na ich teksturę właśnie, na grubość i generalnie na ich wygląd. Jeśli chodzi o włosy, naukowcy do końca nie wiedzą, co dokładnie ma wpływ na skręt. Na pewno są trzy czynniki. Są to geny, chemia ciała, no i w głównej mierze hormony. Ja jako kobieta jestem bardzo ciekawa, jak w przyszłości będą wyglądały moje włosy, jak będą wyglądały po wielkich zmianach hormonalnych. I myślę, że ja nie jestem odosobniona w tym temacie. Myślę, że każda z Was nie wie, co Was czeka. I to jest chyba taki największy problem. Choć wiadomo, nie najważniejszy, ale no, ciekawość bardzo wygrywa. Często piszą do mnie kobiety około trzydziestoletnie, czy wróci im dawny skręt z młodzieńczych lat. I ja wtedy zawsze pytam, czy zaszły u Ciebie jakieś zmiany hormonalne. Niestety, ale jesteśmy na to skazane i hormony potrafią zrobić bardzo wiele na przestrzeni naszych lat. Niestety, im kobieta jest starsza, tym jest większe prawdopodobieństwo, że te hormony odegrały jakąś rolę w, w życiu konkretnej kobiety. Zaraz Wam powiem, jakie dokładnie to są e, rzeczy, zmiany w życiu. Jest wiele z Was kobiet, które z utęsknieniem patrzą na włosy z młodzieńczych lat. E, na przykład wtedy miałyście włosy typu trzy, teraz macie typ dwa i zastanawiacie się, czy w ogóle jest szansa, aby powrócić do dawnego skrętu. I to jest według mnie mega przykre, ponieważ z hormonami nie wygramy. Hormony są to związki chemiczne, jest ich ponad pięćdziesiąt i one odgrywają rolę w całym naszym organizmie. Yy, Odpowiadają za wiele rzeczy. Tak naprawdę bez nich nie byłoby nas. Dzięki nim pracuje odpowiednio nasz organizm, zdrowie psychiczne i fizyczne funkcjonuje prawidłowo. Tak naprawdę hormony nami rządzą. Jest kilka takich okresów w naszym życiu i czynników, które mają wielki wpływ na zmiany hormonalne i teraz Wam wszystko po kolei przedstawię. Okres dojrzewania u dziewcząt powoduje wzrost dwóch hormonów żeńskich. Jest to estrogen i progesteron, ale często Taka zmiana hormonalna ma pozytywne zakończenie, ponieważ nagle okazuje się, że z prostych włosów włosy stają się kręcone albo falowane. Jak wszyscy wiemy, okres dojrzewania to wielka bomba hormonalna. Wtedy dzieje się gra hormonów i tego nie da się uniknąć. No i tak bardzo często się dzieje, że właśnie dziewczynki nagle zauważają falowane włosy. Bardzo dużo też z Was do mnie pisze, że właśnie w czasie dojrzewania włosy zaczęły się kręcić. Antykoncepcja niestety ma bardzo duży wpływ na skręt i wygląd włosów. Jeśli zdecydujemy się na przyjmowanie tabletek anty, no to musimy mieć tą świadomość, że te zmiany mogą zajść. Nie muszą oczywiście, ale mogą, bo to też są hormony. Bywa też tak, że czasami kobiety są przymuszone do tabletek antykoncepcyjnych, aby uregulować swój cykl, ale jest bardzo dużo takich kobiet, które żałują tego dnia, kiedy zaczęły brać tabletki. Wiecie, to, że zauważymy, że skręt się zmienia na gorsze i odstawimy tabletki, nie znaczy, że ten skręt wróci. I to jest chyba najgorsze, że nie wiemy, czy w ogóle można wrócić do poprzedniego stanu włosów. Tak naprawdę najbardziej mi tutaj chodzi o tą świadomość, że tabletki antykoncepcyjne mogą się równać z pomniejszonym skrętem. A teraz największy czynnik, który ma wielki wpływ na strukturę włosów, jest to ciąża. Gdy kobieta jest w ciąży, poziom estrogenów i progesteronu wzrasta i w tym momencie faza wzrostu się zatrzymuje. Włosy przestają wypadać na okres ciąży. Generalnie włosy bardzo gęstnieją i często kobiety w ciąży są zachwycone ich wyglądem. Natomiast po urodzeniu, po trzech czterech miesiącach, gospodarka hormonalna wraca do normy i wtedy te wszystkie włosy, które w momencie ciąży zostały na głowie, zaczynają wypadać. Zazwyczaj do roku wszystko się normuje, ale tutaj niestety mm, wiele kobiet zwraca uwagę na to, że włosy bardzo, bardzo wypadają. No i nie dość, że wypadają, to często kobiety po ciąży narzekają na zmniejszenie skrętu. I to jest naprawdę bardzo częste. Na długości włosy są bez życia, są smętne, wiszą i niestety z kręconych stają się proste lub bardziej proste. Wiecie, ta zależność między typami skrętu jest bardzo zróżnicowana. Ciężko jest to przewidzieć. Oprócz struktury zmienia się też rodzaj. Na przykład włosy są bardziej suche lub bardziej przetłuszczone, szybciej się przetłuszczają. To jest bardzo indywidualna sprawa. Ale tutaj też jest nadzieja, ponieważ włosy potrafią wrócić do normy. Skręt potrafi wrócić do normy. Nagle włosy znowu zaczynają się kręcić. Naprawdę, ja już widziałam takie przypadki, że kobieta miała kręcone włosy Te włosy, które rosły po ciąży, były całkowicie proste. Jakby w ogóle byśmy miały do czynienia z innymi włosami na długości, a to tak naprawdę są te same włosy. To jest po prostu niesamowite, co te hormony potrafią zrobić. Ale pamiętajcie, że naprawdę jest nadzieja na to, że włosy wrócą do normy. Niestety jedyne, co możemy zrobić my kobiety, które jeszcze nie zaszłyśmy w ciążę, to to, żeby się na to nastawić, na każdą ewentualność, ale na pewno, żeby <laughs> nie rezygnować z ciąży, bo włosy, bo no myślę, że <laughs> nikt nie upadł na głowę, aby włosy stawiać na pierwszym miejscu. Hormonalne terapie zastępcze są świetne, gdy jajniki wytwarzają zbyt mało hormonów żeńskich. Wtedy one uzupełniają ten niedobór tych hormonów. Dzięki takim terapiom można zredukować objawy menopauzy. Potrafią one trwać nawet osiem lat. I te terapie polegają na tym, że podaje się różne hormony, na przykład estrogen. I to też ma bardzo duży wpływ na skręt. Menopauza to kolejna bomba hormonalna. Kobiety przeżywają katusze podczas menopauzy, są wściekłe, hormony fikołkują i wtedy bardzo spada poziom estrogenu. I w tym momencie włosy zaczynają być słabsze, cięższe, może nie być już takiej gęstości jak wcześniej. Oczywiście siwizna też tu ma dużo do czynienia, jeśli chodzi o skręt. Potrafi zmienić się tekstura, też na przykład włosy będą szybciej wypadać niż wcześniej, ciężko będzie je zapuścić. Wiecie, co jest najgorsze? Że menopauza już nas nie ominie. Nie każdy musi chcieć mieć dziecko, ale menopauza to jest nieodzowny element bycia kobietą. Zdarzają się również sytuacje, że przy menopauzie włosy się prostują. Ale to już jest tam wina takiego estrogenu, do którego kobiety mają predyspozycję. Nie chcę się w to zagłębiać, mogę Wam notatkę dać w opisie. Niewykryte choroby to kolejny czynnik, który ma bardzo duży wpływ na skręt. Oczywiście mam tu na myśli choroby związane z hormonami, czyli choroba tarczycy, niedoczynność, nadczynność, Hashimoto, hiperprolaktynemia, cukrzyca, ogólny niedobór, nadmiar hormonów, nadczynność przysadki mózgowej, choroba Addisona. I tak naprawdę jest bardzo dużo chorób hormonalnych, ale z moich obserwacji wynika, że bardzo duży wpływ na włosy kręcone mają choroby związane z tarczycą. Oprócz estrogenu i progesteronu są też trzy inne hormony, które mają wpływ na wygląd loczków. I pierwszy hormon to jest tyroksyna i trijodotyronina i one są wytwarzane przez tarczycę i wpływają na sposób, w jaki organizm wykorzystuje spożywane przez nas jedzenie. I zgodnie z badaniem osoby z niedoczynnością tarczycy mogą doświadczyć wolno rosnących, suchych i łamliwych włosów. Osoby z nadczynnością tarczycy mogą zauważyć, że ich włosy są bardziej oleiste, cieńsze i bardziej kruche. Androgeny, o których już wspominałam wcześniej, są męskimi hormonami płciowymi, które są odpowiedzialne za utrzymanie i rozwój męskich cech. Jednak androgeny nie występują tylko u mężczyzn. Androgeny zwiększają się zarówno u chłopców, jak i u dziewcząt w okresie dojrzewania. Hormony te mogą zwiększać owłosienie u mężczyzn i kobiet oraz powodować łysienie u mężczyzn.
Wysoki poziom androgenów u kobiet może zmienić kształt mieszków włosowych, może to spowodować zmiany w strukturze włosów od prostych do kręconych i kręconych do prostych. I o dziwo insulina jest hormonem wytwarzanym w organizmie w celu regulowania poziomu cukru we krwi. Jednak badanie opublikowane w <laughs> stwierdza, że oporność na insulinę może być istotnie związana z androgenicznym łysieniem lub poważną utratą włosów. Oba mogą powodować zmiany w strukturze włosa, gdy włosy odrastają. I znalazłam taką ciekawostkę, że osoby, które miały chorobę nowotworową i są po chemii, to często zdarza się tak, że włosy odrastają kręcone. I dzieje się tak dlatego, że mieszki włosowe wstrząśnięte chemią, gdy wracają do pracy, mają jakby nowy opis włosa. I wtedy te włosy mogą stać się kręcone. Chodzi tu o pracę mieszków włosowych, że jakby ten opis tej pracy się zmienia i wtedy pojawiają się loczki. Może też zdarzyć się tak, że włosy wracają w późniejszym czasie do dawnej struktury, do dawnej tekstury włosa i wtedy na przykład są proste znowu. No i ostatnia ciekawostka to to, że ponoć wielu ekspertów odkryło, że naturalnie kręcone włosy przechodzą przez cykle co pięć siedem lat, a dokładnie struktura włosa może się zmieniać co właśnie pięć siedem lat. Nie wiem, czy to jest prawda, może właśnie to też jest wynik tych zmian hormonalnych, ale na taką ciekawostkę wpadłam. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie mi koniecznie znać, jak to jest u Was. Czy u Was zaszły jakieś zmiany hormonalne? Czy zauważyłyście zmiany na Waszych włosach, na Waszej głowie? Bardzo mnie to ciekawi, Wasze historie, z jakimi musiałyście się zmierzyć. No ja na razie zmianu skrętu nie zauważyłam. Nigdy nie miałam jakichś wielkich problemów z hormonami, ale być może wszystko przede mną. Ja, jak już powiedziałam, na to się psychicznie nastawiam i nawet jeśli po ciąży będę miała włosy falowane, pewnie będzie mi przykro, tak? Ale uważam, że falowane włosy i tak są piękne i można bardzo dużo z nich wydobyć, więc no, na każdego przyjdzie czas i jakby ciężko jest to wszystko przewidzieć, ale myślę, że będę się cieszyła z każdego typu skrętu. No i oczywiście na koniec zapraszam Was na mojego Instagrama, na Facebooka, do odwiedzania mojego bloga. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa. Antyk... <clears throat> Antykoncepcja. Antykoncepcja. Antykoncepcja na... Antykon... Jednak badanie opublikowane w Europe... Jednak badanie opublikowane w European European Journal of Kuźwa.